Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, you are probably asking yourself, what the heck is happening to Bitcoin right now?
Zastanawiasz się pewnie teraz, co to wszystko oznacza, co dzieje się aktualnie na Bitcoinie. O tym dzisiaj chcę porozmawiać.
This is what I want to talk about today. So smash up the like button to a new all-time high.
Daj lajka dla nowego ATH. W zasadzie to wczorajszy film uzyskał 12 tysięcy polubień.
Actually, yesterday's video got 12,000 likes.
To było coś niespotykanego, było to najbardziej lubiane nagranie na YouTubie na całym świecie.
This was completely unseen. It was the most likes on a Bitcoin video the entire day in the world.
Dziękuję wam bardzo za to.
Thank you so much for that. You're the most loved community in the world.
Jesteście najbardziej wspierającą społecznością na całym świecie.
Thanks for smashing up the like button. Thanks for sharing the videos.
Dziękuję za wasze komentarze i udostępnienia filmu.
This is what keeps up our algorithm and what makes our videos the most watched Bitcoin videos in the world.
Dzięki temu nasze filmy tak dobrze są pozycjonowane przez algorytm YouTube'a.
Thank you so much for that. Now let's go straight into the content.
Przechodzimy prosto do tematu.
And yesterday I already announced after my and honestly, I'm keeping it very, very real here with you.
Wczoraj w poście na moim Twitterze poinformowałem was o tym, że zamknąłem swoją pozycję. Chcę być zawsze z wami transparentny. Była to pozycja na wzrosty ze średnią ceną na poziomie 43 900 dolarów.
I closed down my trade, my long trade with an average price of currently of 43,900-ish or so.
Zamknąłem ją w takim momencie, że wyszedłem na zero. Oczywiście nie było tak, jak przewidywałem, niestety.
I closed it at a break even, not exactly at the number which is here, a little bit lower at an approximate break even. We broke, I closed down my Bitcoin trade at a break even, not as predicted, obviously.
Ale na szczęście nie straciłem tutaj żadnych pieniędzy.
Even though I did not lose money here, I was already 200,000 US dollars up, didn't take profits because I expected Bitcoin to keep this level.
Nawet jak byłem w dużym zysku, nie realizowałem tego, bo oczekiwałem, że pójdziemy jeszcze wyżej z ceną i utrzymamy poziom 44 tysięcy dolarów.
Now the question is, are we going to reverse?
Pytaniem teraz jest, czy cena nam ponownie zawróci? Czy ta pozycja ostatecznie by wyszła?
Would this trade have worked out regardless?
Czy może jednak to była dobra decyzja, bo dotrzemy w najbliższym czasie do niższych poziomów?
Or was this the right decision? And we are actually going to reach lower price targets. This is something I want to talk about today.
Właśnie o tym chcę z wami porozmawiać.
So let's go straight into the content and let's also see, is there some opportunity to take advantage of this situation right now?
Przejdźmy teraz prosto do wykresu. Spojrzymy, czy możemy uzyskać tutaj jakąś przewagę, analizując to.
We are looking here at actually an almost confirmed M pattern breakout where we are having this M pattern here, the neckline being approximately at 44,500 US dollars ish.
W zasadzie patrząc teraz na wykres, możemy dostrzec prawie potwierdzoną formację w kształcie litery M, gdzie podstawa na poziomie 44 500 dolarów została wybita wczoraj.
And this one broke to the downside yesterday after my, like within my live stream, right?
Wydarzyło się to podczas mojego wczorajszego nagrania na żywo. Aktualnie Bitcoin próbuje wybić się wyżej, jak na razie wygląda to tak jak odbicie czarnego kota.
Now Bitcoin is trying to get higher, and it looks so far, at least so far, like a dead cat bounce.
Nie oznacza to, że będę teraz otwierał pozycję na spadki, przynajmniej na ten moment nie jest to czas na wzrosty.
Doesn't mean I would jump into a short here. It at least means it's not a long setup yet. What do we need for a long setup? <laughs> Well, we need Bitcoin to close a 4-hourly, and that doesn't look very good.
Czego potrzebujemy w takim razie, aby mieć pewność wzrostów? Potrzebujemy, aby 4-godzinna świeca zamknęła się powyżej poziomu ceny 44 500 dolarów.
We need Bitcoin to close a 4-hourly above the 44,500 US dollar level, 44,400 US dollar level.
Jeżeli uda się nam ponownie przebić przez ten poziom cenowy, będzie pięknie.
Let's take the 500 US dollar level once again.
Tak długo jak będziemy znajdować się poniżej tego poziomu, ja pozostaję w stanie zawieszenia bez otwierania żadnych pozycji.
If we are breaking back above, beautiful. As long as we are staying below, I am in a non-trading zone. My trade is closed and I'm not opening a new trade.
Moja pozycja jest zamknięta i nie zamierzam teraz pod nic handlować.
And what is very important to point out is the price target from this.
A to, co warte jest uwagi w tym momencie, jest target cenowy.
Because what we are looking here, the breaking point at 44,500 and the price target all the way down here at 41,000 US dollars, quite a drop for Bitcoin, more than 10%.
Patrząc na to wybicie dołem, możemy spodziewać się zejścia ceny do poziomu około 41 tysięcy dolarów. Będzie to spadek o 10%, trochę spory. To, co zawsze musimy mieć w pamięci, jest to, aby obierać większy obraz całej sytuacji.
But something you have to keep in mind is always the bigger picture. And we are looking here, this is the 4-hourly premise, but it's actually a daily pattern where we had this nice
Tutaj ciągle patrzymy na zakres 4-godzinnych świec. Ale tak właściwie jest to dzienna formacja, w której mamy konsolidację w tym zwyżkującym trójkącie.
consolidation here within that, let me quickly fill that out, where we had this nice sideways action here within that ascending triangle, broke higher, and this To be a fake out so far at least.
Wybiliśmy się i jak do tej pory wygląda to na fałszywe wybicie. To, na co czekamy, nawet jeśli policzymy niżej, to patrzymy na bardzo ważne wsparcie na poziomie 39 tysięcy dolarów, co jest bardzo mało prawdopodobne, że zostanie przebite.
So what we are looking out for, even if we are breaking lower, in case Bitcoin is breaking lower, we are looking at a very strong support at 39,000 US dollars, which is very, very unlikely to break.
39 tysięcy dolarów jest zwyżkującą linią trendu z tej poprzedniej formacji, która wciąż może się utrzymać.
39,000 US dollars being the upward sloping support from this previous pattern here, which can still hold. Of course, we have psychological
Oczywiście mamy psychologiczny poziom, który daje nam pewność i nawet wtedy pozostaniemy w trajektorii wyższych dołków.
confidence here in this level, and even then we would remain in a higher low trajectory. So on the higher time scales, on the on the higher, let me quickly go back here, show you the beautiful view.
Zobaczcie ten piękny widok.
On the higher time frame, this is not a catastrophic scenario.
Na wyższym zakresie czasowym to nie jest katastroficzny scenariusz.
Obviously, for my trade, better to go out than not.
Oczywiście dla moich pozycji lepiej jest wyjść.
We close the daily candle below.
Zamknęliśmy dzienną świecą poniżej, nie jest to byczy znak, więc chcę pozostać zdyscyplinowany w mojej własnej strategii, ale wcale to nie znaczy, że jestem niedźwiedzi na tygodniowych świeczkach.
That's not a bullish sign, so I want to be staying disciplined here towards my own trading strategy. Doesn't mean, however, that I'm breaking bearish on the weekly candles, where we are still consecutively here now forming higher highs for Bitcoin.
Wciąż systematycznie formujemy wyższe górki dla Bitcoina. W krótkoterminowym zakresie pozostaję bardzo ostrożny i oczywiście przygotowuję się do potencjalnego trade'u.
In the immediate short term, I'm remaining very, very cautious, and obviously, I'm getting ready here for this potential trade in case at least like once we are bouncing from this level, once we are breaking higher from here, the moment we are breaking above the 44,500 is the moment I'm looking actively for long positions here once again.
Przynajmniej jak odbijemy się od tego poziomu, tego poziomu i kiedy przebijemy się wyżej stąd. Moment, w którym przebijemy poziom 44 500 dolarów, to moment, gdzie zacznę aktywnie szukać pozycji na wzrosty.
And obviously, if you want to be trading Bitcoin as well as an experienced and only as an experienced trader, down below, $10,000 bonus, Bybit link alone actually to the tune of 4,100 plus 4,000, more than 4,600 US dollars in free bonuses.
Oczywiście, jeśli ty też chcesz tradować na Bitcoinie jako doświadczony trader i tylko jako doświadczony trader, to poniżej w opisie znajdziesz 10 tysięcy dolarów bonusu. Na samym Bybit możesz dostać 4650 dolarów bonusu za darmo.
If you click the link after your initial deposit, you get these bonuses for free with which you can trade.
Kliknij w link, stwórz konto, a po pierwszej wpłacie otrzymasz ten bonus za darmo.
And I really, truly, truly hope that the next big candle for Bitcoin is going to be as big as the Burj Khalifa, but not as red as this red love happens sign, but it's going to be green.
Naprawdę mam nadzieję, że następna świeczka na Bitcoinie będzie tak duża jak Burj Khalifa, ale nie czerwona jak ten znak, ale zielona.
Let me know down below what you think is going to happen.
Dajcie znać, co wy o tym myślicie.
Let me know down below if you are bullish, if you are bearish.
Jesteś byczy czy niedźwiedzi?
I truly appreciate every single one of you.
Naprawdę bardzo doceniam każdego z was i dziękuję bardzo za obejrzenie i za to, że zostaliście do samego końca.
Thank you so much for watching, and thank you so much for sticking around until the very end. And we are going to see each other very soon at the next one of MMCrypto.
I widzimy się już w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, bye bye.
And as always, bye-bye.